Jutro będzie tłusty czwartek.
Za 2 dni.
A no dobrze, za 2 dni, ale ja już dzisiaj zamówiłam pączki i wyobraź sobie tak, zamówiłam 12 pączków z cukrem pudrem i 8 pączków z lukrem. I za wszystko będę musiała zapłacić 38 zł 40 groszy. I tak się zastanawiam. Mówiłaś, że równania matematyczne służą do zapisywania różnych życiowych sytuacji. Czy taką życiową sytuację jak zakup pączków możemy jakoś matematycznie zapisać?
No oczywiście, bardzo prosto. Więc kupiłaś 12 pączków jednego rodzaju, nie pamiętam to z lukrem czy z cukrem pudrem.
Z cukrem pudrem.
Dobrze, to niech będzie 12 z cukrem pudrem, plus 8 z lukrem.
8 było z lukrem.
I to się równa, bo liczymy w złotówkach, 38,40.
40.
C to jest cena pączka z lukrem, z cukrem.
Nie, z cukrem pudrem.
A L to jest cena jednego pączka z lukrem. I to jest bardzo dobry przykład na równanie liniowe z dwiema niewiadomymi.
No faktycznie, mamy tutaj aż dwie niewiadome.
Dwie niewiadome i to jest równanie liniowe, bo te niewiadome są w pierwszej potędze, prawda?
Czyli znaczy, że mogą być jeszcze równania kwadratowe z dwoma?
Ależ oczywiście nie tylko kwadratowe, ale i z
Aż się boję.
wyższych stopni również i z wieloma niewiadomymi, ale my sobie skromniutko zostaniemy przy dwóch niewiadomych. Ty pamiętasz, ile płaciłaś za te pączki?
Tak, te z cukrem pudrem były trochę tańsze i kosztowały, tutaj napiszę, złoty 80, a te z lukrem były droższe i kosztowały 2 złote.
Z cukrem pudrem były mówisz, za złoty 80, a z lukrem
Za 2 złote.
za 2 złote.
Albo odwrotnie, już teraz mi się zaczęło mylić.
Albo odwrotnie. No, zaraz, zaraz to sprawdzimy. Bo trzeba, tak jak żeśmy rozmawiały przedtem o równaniach liniowych z jedną niewiadomą, no to rozwiązaniem była liczba, która podstawiona w miejsce równania spełniała to równanie, to znaczy lewa strona była równa prawej stronie.
No a tu muszą być dwie liczby.
A tu muszą być dwie liczby, więc rozwiązaniem jest para liczb. Więc sprawdzimy, czy rozwiązaniem jest para liczb złoty 1,82, czy rozwiązaniem jest 2,180, czy nie pomyliłaś się?
Może to było odwrotnie.
Może to było odwrotnie.
Już teraz nie wiem.
No to spróbujmy to policzyć. Weźmy na przykład to drugie rozwiązanie.
Czyli, że C jest równe 2, czyli by było 12 razy 2 i dodać 8 razy 1,8 i to się powinno równać 38.
No ale zaraz, poczekaj, najpierw policzymy, wyrzuć to 38, policzymy, ile to jest, czy rzeczywiście tyle.
Aha, dobrze. Sprawdzimy, czy tak jest.
Tak. No to jest 24.
Dodać.
8 razy złote 80, 8 razy 8 to jest 8, plus 8, plus 8 razy 80 groszy to jest 6,40.
Tak.
8 razy 8, 64. Plus 6,40.
Czyli 8 plus 6, 40 i to się równa.
No i to rzeczywiście wychodzi dokładnie 38 zł i 40 groszy.
A, czyli jednak to były prawdziwe ceny.
Tak. Czyli 2 zł kosztował cukier puder, więc możesz teraz zmienić wyżej.
Dobrze, to ja sobie wykreślę, że to jest nieprawda. O.
Nie trzeba było. I zwykle rozwiązanie zapisujemy jako parę liczb w nawiasach. Więc rozwiązaniem będzie, może napiszesz tak, w nawiasach C przecinek L
A w nawiasach. Tak.
równa się, zamknij nawias,
Ale tu zamykam.
tak, równa się, otwórz nawias, 2 przecinek 1,80.
No, tak zapisane to wygląda niedobrze.
Tak, może nie przecinek, tylko średnik weźmy.
Właśnie, bo tak, tutaj też zrobię średnik, żeby było wiadomo, że to o to chodzi.
O. Tak. No i przykładów takich równań jest wiele. No na przykład zapisz proszę. 3x plus 5y równa się 30.
3x plus 5y równa się 30.
No właśnie.
Czyli trzeba znaleźć te dwie liczby x, y.
No trzeba znaleźć te dwie liczby x, y, ale tu na przykład x weź 5, y równe 3.
No to teraz tak, 3 razy 5 dodać 5 razy 3, to tak, mamy 15 i 15 równa się 30.
A sprawdź proszę teraz, że para 10, 0,
10, średnik.
tak, 0, no ogół się pisze przecinki, ale niech tak będzie.
Już ja tam wolę średnik, bo tak to będę miała 10 przecinek coś.
Dobrze. Też jest rozwiązaniem tego równania.
Naprawdę?
No sprawdź.
No dobrze, 3 razy 10 dodać 5 razy 0 to się równa. Tu mamy 30, a 5 razy 0 to 0, czyli 30. No masz rację.
I para 0,6 też jest rozwiązaniem.
0 średnik 6. No tak, 3 razy 0 to 0, dodać 5 razy 6 to się równa 30.
No właśnie.
To znaczy, że ja mam więcej możliwych rozwiązań niż tylko jedno.
W niektórych przypadkach masz więcej możliwych rozwiązań niż jedno i w przypadku twoich pączków prawdopodobnie też jest więcej rozwiązań niż jedno. Na przykład spróbuj takie rozwiązanie do swoich pączków, że równanie było, jeszcze przypomnijmy sobie to równanie, jak ono wyglądało, dobrze?
Było 12c plus 8l równe 38, 40.
12c, tak, 12c plus 8l. Więc na przykład można sprawdzić, że rozwiązaniem jest para liczb 2,20 średnik, czyli 2 zł 20 groszy i złoty 50.
No to trzeba sprawdzić, czy to
No zobacz, 12 razy 2,20
12 razy 2,20 dodać 8 razy 1,5.
to jest dodać 8 razy 1,5 i pół. A 12 razy 2 to jest 24. 12 razy 20 groszy to jest tak.
2,40. Dodać 2,40 i dodać 8 i dodać 4.
I 8 razy 1,5 to jest 12. 4.
No to mamy 20, 20, no 8, oj.
24 i 4 i 8 to jest 32, plus 4 36, plus 2 38, 40.
Faktycznie.
Także z tymi rozwiązaniami dla równania z dwiema niewiadomymi jest różnie. Czasami masz kilka rozwiązań, a czasami być może nie ma wcale rozwiązania.
A może być tylko jedno rozwiązanie?
Może dla układu, dla równania z dwiema niewiadomymi to wszystko zależy od okoliczności, w jakich rozpatrujesz dany model. Weź na przykład takie równanie. X plus y Równa się 0 i rozpatrujesz, narzucasz warunek, że x i y są liczbami naturalnymi. Liczby naturalne, czyli 1, 2, 3, 4. Czy takie równanie może mieć rozwiązanie wtedy?
Nie.
Nie może, bo jedna z liczb musi być ujemna, prawda?
Tak.
Zatem mogą być równania z dwiema niewiadomymi, które przy pewnych warunkach w ogóle nie mają rozwiązań. Ale o tym będziemy rozmawiać później.